Jaki karton najlepiej wybrać, a nie przepłacić? Zobacz sam i oceń. Zaczniemy od porównania cen. Jak widzicie, pudełka różnią się odrobinę rozmiarami, natomiast co mają wspólnego, to to, że każde z nich teoretycznie trzydzieści kilogramów powinno wytrzymać. Ale popatrzmy na ceny. Pudełko z Ikei, koszt osiem złotych, cena promocyjna. Następnie pudełko z Leroy Merlin siedem, czternaście siedemdziesiąt dziewięć. Następnie pudełko z Obi, cena trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No i pudełko typowo przeprowadzkowe, euro czterdzieści, sześć złotych. Teraz porównamy jakość.
If I drop in our new Q, call like a quick.